Witamy na ósmej gali nagród Lewiatana.
Bardzo się cieszymy, że znaleźliście Państwo chwilę, żeby z nami dzisiaj być na gali. Jest mi ogromnie miło poinformować, że decyzją kapituły Nagrodę imienia Andrzeja Wierzbickiego za zbudowanie firmy, która jest symbolem polskiego sukcesu po 1989 roku, otrzymuje twórca firmy NG2, lidera polskiego rynku sprzedaży obuwia, pan Dariusz Miłek.
Historia pana Dariusza Miłka stanowi doskonałą ilustrację wielkiej przemiany, jaka dokonała się w Polsce po 1989 roku. Jak większość ówczesnych przedsiębiorczych ludzi, Dariusz Miłek rozpoczynał od małych przedsięwzięć. Potrafił jednak przekształcić je w duże i dobrze prosperujące firmy.
Pan Sikora powiedział wszystko o mnie. Czytając kto, jakie osobistości byli w kapitule i poprzedni laureatorzy, w zasadzie no, wszystko mówi za siebie, jak ważna jest ta nagroda.
Nagrodę Lewiatana imienia Władysława Grabskiego w roku 2012 otrzymuje pan Mikołaj Dowgielewicz.
Pan Mikołaj Dowgielewicz, z zazdrością powiem, rocznik 1972, jest jednym z architektów sukcesu polskiej prezydencji. Potrafi łączyć to, co u nas w Polsce, myślę, jest bardzo ważne, polskość i europejskość.
Myślę, że ta nagroda ma także wymiar dla mnie szczególny, ponieważ w procesie przygotowań bardzo blisko współpracowaliśmy z Lewiatanem. Lewiatan był dla nas istotnym partnerem w przygotowaniu programu polskiej prezydencji.
Po raz pierwszy w tym roku Zarząd Konfederacji oraz Fundacja na Rzecz Myślenia imienia Barbary Skargi postanowiły o przyznaniu corocznej nagrody za odważne myślenie.
Nagrodę za odwagę w myśleniu otrzymuje ksiądz Adam Boniecki.
Jako zakonnik niewiele posiada. Wszelako jest niewątpliwym właścicielem fajki, poczucia humoru, wielu książek, zmysłu ironii, cudownego uśmiechu. Ojciec Boniecki opracował, a jako generał zakonu wdrażał w życie krótki poradnik przełożonego. Do własnych pomysłów miej stosunek krytyczny. To, że zostałeś prezesem, nie znaczy, że przybyło ci rozumu.
Pani profesor Skarga była w moim życiu kimś bardzo ważnym. I w kilku bardzo trudnych sytuacjach pani profesor Skarga mnie upewniła, że wybory dokonane przeze mnie, przez nas były słuszne i była zawsze naszym wiernym towarzyszem w drodze tego pisma i tego dzieła, jakim jest Tygodnik Powszechny.
Nagrodę specjalną Zarządu Konfederacji Lewiatan za odważną wizję zbudowania rynku prywatnej telewizji w Polsce oraz pasję w realizacji tego dzieła otrzymuje pan Mariusz Walter.
Uznaniu wybitnego wkładu laureata w tworzenie biznesu medialnego w Polsce. Jest otwarty na biznesowe eksperymenty, pozostaje przy tym zawsze finansowym konserwatystą.
I ja wobec tego podziękuję Państwu bardzo serdecznie za obecność i Państwa życzliwość, którą zasygnalizowaliście. Podziękuję kapitule i Wojtkowi Kostrzewie powiem, że nie wybieram się mimo pięknej laudacji na emeryturę.
Nagroda Lewiatana ma dla mnie szczególne znaczenie, bo to jest nagroda przyznawana przez pracodawców. Nie przez jury, przez instytucje, tylko przez pracodawców.
Ta nagroda to jest nagroda zbiorowa dla wielu ludzi, którzy pracowali przy przygotowaniu prezydencji, którzy się w pełni w to zaangażowali i ja w związku z tym się czuję zaszczycony, że w ich imieniu mogę ją odebrać.
To, że taka organizacja tworzy nagrodę, odwołując się do pamięci Barbary Skargi, to ktoś tu dobrze myśli. Ktoś tu prowadzi to w dobrym kierunku. Nie, oczywiście nie wszyscy, nie ławą, nie powszechnie, ale coś dobrego tu się da zobaczyć.
Ta nagroda jest ważna, dlatego że jest wyróżnieniem przyznanym przez ludzi, którzy towarzyszyli mojej pracy, moim klęskom i sukcesom długie lata.
Więc to jest wielka satysfakcja, że ci ludzie czują się dumni, że dostają te nagrody, a my jesteśmy dumni, że mamy tak fantastycznych ludzi, którym możemy te nagrody wręczyć. I potem to, co mnie zawsze cieszy, ta rozmowa, prawda? Ona jest zawsze krótka, bo po prostu tyle jest punktów tego programu, ale wiem, że masa osób przychodzi na galę po to, żeby posłuchać tej rozmowy. Ona jest za każdym razem na inny temat. Tym razem była o odpowiedzialności, o różnych wymiarach odpowiedzialności. I myślę, że to też jest takie potwierdzenie, że to nie jest prawda, że ludzie nie czytają, nie myślą, nie chcą. Nie. Jeżeli zaoferuje im się oczywiście coś najwyższej jakości, to będą tutaj siedzieli z zapartym tchem i słuchali każdego słowa.
Z podziwieniem patrzę na debatę, patrzyłem na nagrody, na obyczaj, jaki tutaj jest.
Tu się pokazują ludzie, którzy mają łeb jak sklep. Ja się bardzo z tego cieszę.
Z dużym smakiem i bardzo ładnie zrobione. Także dla nagrodzonych, co sam wiem z doświadczenia, to jest naprawdę przeżycie bardzo, bardzo miła rzecz.
Za chwilę na tej scenie pojawi się również wokalistka jazzowa młodego pokolenia, Aga Zaryan.
Kalinowym mostem chodziłam, kalinowym mostem pochyłym. Choć tak bardzo tęsknię do ciebie, nie pamiętam już, jaki byłem.